Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiejszy film nagrywam, jak widzicie, z naszego bina. Mam tutaj resztkę pszenicy, którą muszę załadować i jutro wywieźć ją na skup. Dlatego trzeba tutaj nasypać. Jak to nie wziąłem sobie wyższych gumiaków i mi wszystko teraz do butów leci. Jak to wina płaskodenny, największy minus. Największa zaleta to jest to, że są połowę tańsze niż lejowe, ale minusem jest, że ostatnie tak około 10 ton, no wiadomo, tu nie ma 10 ton, bo <clears throat> już tam całe zostało wywiezione, ale już musiałem ręcznie rozgarniać i trzeba te ostatnie 10 ton niestety, ale jak to mówią, łopatować. Żmijkę mamy wstawioną, przyczepa podstawiona, tandem, zostało tylko sypać. Jestem ciekawy, ile tutaj będzie, ale to film będzie z 2 dni, bo dzisiaj już mamy godzinę 16. Dopiero zaczynam sypać i resztę dogram jutro, jak pojadę na ten skup zawieźć. I wtedy zobaczycie, ile tutaj zostało. No już po przyczepie będę mógł określić, ile jest, bo wiem, ile było ostatnio, jak zawoziłem. A tak sobie leci powoli. Będę musiał później wchodzić na przyczepy i rozgarniać, bo niestety nie mogłem dojechać za blisko i nie leci na środek, tylko tutaj przy tej lewej burty. Chyba że będzie tak mało, że się zmieści i nie będzie trzeba sypać całej przyczepy, bo nie wiem, ile dokładnie tego będzie. Powiem wam, że w tym roku ta pszenica jest ciężka w porównaniu do na przykład zeszłego roku. Czy tam, no zeszłego roku nie była chyba aż taka, pamiętam, dużo deszczu było i ona tak nie ważyła co w tym roku, a w tym roku jest naprawdę ciężka, bo tandemem jak jechaliśmy ostatnio, to równo z burtami było 6 ton ponad, a inne lata było szubaty i było na przykład po 6 ton, gdzie brakowało tej tony. Więc w tym roku jest naprawdę ciężka i czuję już tutaj, przerzucając to, że jest cięższa.
Część pszenicy sprzedaliśmy jesienią, później trochę w styczniu bodajże, styczeń, luty. Ostatnio co zawiozłem, no i teraz resztę wiozę, żeby mi się ten nawóz, co go przywiozłem wczoraj, pokrył. Znaczy się dzisiaj, a wczoraj na filmie, <laughs> żeby się pokrył mniej więcej. Znaczy mniej więcej powinno być tyle tej pszenicy, żeby to pokryć i powinno zostać jeszcze coś tam. Zobaczymy. Część zostało ześrutowane do małych cieląt z jęczmieniem. Trochę też chcę zostawić właśnie dla małych, żeby ta pasza była taka trochę dla nich lepsza. No i co? I biny puste prawie. Znaczy ten. I niedługo będzie trzeba szykować do żniw znowu. Znaczy, no to jeszcze trochę czasu, ale może coś tam jęczmienia zostanie jeszcze, że sprzedam. Zobaczymy wszystko. Idę zobaczyć, jak tam leci, czy coś. A górki jeszcze nie widać, ona się tam rozsypuje. Ale będę musiał ich tam poprzegarniać. Najlepsze opróżnianie bina to jest tego małego, co tam mamy, zniszczonego. Ktoś mi się pytał w komentarzu, jakie są wady i zalety. No to za chwilę wam odpowiem. Moim zdaniem wada tego małego bina jest to, że jest taki mały, stoi tam osobno i musimy dmuchawą tam dmuchać, gdzie to idzie bardzo długo i to jest taka wada. Dwie wady w sumie, bo dmuchanie tam i ma pojemność. No a plus to ten, że nie trzeba tam ręcznie przegarniać niczym. W sumie dmucha też ręcznie nie dmuchamy, bo dmuchawę podstawimy w kiperek i leci, nie? Kiedyś ręcznie musieliśmy wrzucać do dmuchawy. To zajmowało długo, długo. Najgorsze jest tutaj te wybieranie spod tego rękawa, ale sobie tak kiedyś kminiłem, robiąc tu, że czy nie zrobić tak, że zlecić komuś, żeby zrobił tu jakiś stożek Tutaj jakiś stożek, żeby leciało prosto do tego. Wiadomo, że wtedy byśmy zmniejszyli pojemność tego bina, ale za to nie trzeba by było ręcznie, tak jak teraz, tutaj ładować tej przyczepy. Ale później z drugiej strony, ile tam tego robimy raz w roku? No dwa razy w roku, bo dwa biny to tam nie ma tragedii. Jak będziecie chcieli, to wam nagram jeszcze w kwietniu. Piszcie w komentarzach, czy nagrać, czy nie, jesteście ciekawi, jaki mamy system rozładunku żniwa. Pokażę wam dokładnie, ile kosztował, w którym roku to tata zainstalował i tak dalej, więc jak jesteście ciekawi, jaka pojemność binów, piszcie w komentarzu, to mogę taki film sobie nagrać dla was. No tyle naleciało. Skończyłem ładować właśnie. Nie będę tutaj już rozgarniał tego, ale myślę, że tutaj między 4,5 a 5 ton, koło 5 nawet może bym powiedział, więc się okaże jutro. Jadę zaparkować pod wiatę, postawić. Trochę muszę dopompować powietrze do tego tandema i jutro lecimy, jutro nagram dalszą część tego filmu. Musiałem dopompować trochę powietrza tutaj, bo było mało, ale jak możecie zobaczyć tutaj po tym, że już tutaj robiona była ta opona niedawno i będę musiał zakupić chyba dętkę, bo co jakiś czas musimy dopompować powietrze i bez sensu było już kilka razy robiona, więc muszę kupić dętkę, zawieźć do wulkanizatora, żeby włożył i będzie z głowy, mam nadzieję. Cześć, witajcie w kolejny dzień. Dzisiaj jadę sprzedać ten zboże, mamy godzinę 6:20. Trochę przymarzło, więc będzie trzeba trochę włączyć silnik i niech pochodzi. Zobaczymy, jak odpali. Nawiewy na ciepło, żeby było tutaj. Żeby trochę te szyby poodmrażało. I będziemy jechać.
Ja już jestem zważony, 10 ton 700 ma cały zestaw z pełną przyczepą, znaczy pełną, nie pełną, ale z ładunkiem i jadę wysypać teraz. Ja już jestem w drodze do domu, zważony, miałem tej pszenicy 4650, więc tak jak mniej więcej szacowałem między 4, 4,5 a 5 ton, więc udało się ten przedział trafić. Takim sposobem nie mam już pszenicy, wywiozłem całą pszenicę w tym roku, trzeba czekać do żniw na nowe zbiory. Może coś tam się uda jeszcze jęczmienia sprzedać, zobaczymy. Po czerwcu dopiero będę mógł ocenić, tam końcówka maja, czerwiec będę mógł ocenić, czy te jego jęczmienia mi wystarczy, czy będzie można coś sprzedać. Cena, jaką dostałem, to 1550, więc ten nawóz, który przywiozłem wczoraj, się pokrył. Nawet coś tam na górkę, dużo nie, ale zostało na górkę coś tam, więc w miarę się to wszystko posklejało.